BeWisePL. Info z polityki polskiej i zagranicznej. Wtorkowe rozmowy na Kremlu między delegacją USA, wysłannikiem Steve'em Witkoffem i Jaredem Kushnerem, a prezydentem Władimirem Putinem zakończyły się bez przełomu. Rosyjski doradca Jurij Uszakow przyznał, że negocjacje były konstruktywne, ale nadal nie osiągnięto żadnego wspólnego stanowiska. Spotkanie trwało ponad 5 godzin. Mimo pozorów przyjaznej atmosfery, Kreml wyraźnie sygnalizował, że oczekuje warunków pokojowych na swoich zasadach. Według komentatorów, USA mogą wracać do rozmów z Rosją wyłącznie przez telefon. Wcześniej Waszyngton i Kijów pracowały nad propozycją porozumienia pokojowego. Teraz to ten plan stanął pod znakiem zapytania, bo Moskwa odrzuca kluczowe punkty. Krytycy przestrzegają, że negocjacje prowadzone za plecami Ukrainy mogą zaburzyć relacje sojusznicze i podważyć wiarygodność Zachodu. W reakcji na fiasko rozmów na Kremlu, administracja USA coraz bardziej dystansuje się od finansowego zaangażowania w wojnę. Prezydent Donald Trump przyznał, że USA nie są już zaangażowane finansowo, ale zapowiedział, że wysiłki dyplomatyczne nadal trwają. Sytuacja pozostaje krytyczna, pokój wydaje się oddalać, a Europa i Ukraina są coraz bardziej niepewne dalszego losu negocjacji.
Zasubskrybuj kanał.